Urodzeni w niedzielę. Katar nie jest chorobą twarzową. Agata chodzi ze spuchniętym nosem, zaczerwienionymi oczami. Dzisiaj mama pozwoliła jej zostać w domu, chociaż Agata nie ma gorączki. Już z samego rana zjawiła się w moim pokoju i usadowiwszy się wygodnie w fotelu, zażądała kategorycznie. Zajmij się mną, jęknęłam. No, zajmij się mną. Widzisz przecież, że jestem chora, zamiauczała. Z nosa mi kapie, z oczu mi kapie, życie jest podłe. Na szczęście uprzytomniłam sobie, że już od lat najlepszym sposobem na zajmowanie się Agatą jest po prostu słuchanie tego, co ona mówi. Co u ciebie słychać, siostro? Zapytałam podstępnie. Marnie. Agata zebrała włosy i związała je czarną aksamitką. Czy ten koński ogon jest już do czegoś podobny, czy jeszcze nie? Możesz się tak czesać. Nie lubię tych twoich włosów dookoła twarzy. Masz na to zbyt pełną buzię. Niestety, zgodziła się Agata. Ale żeby się odchudzać, trzeba mieć charakter. Ja dysponuję wyłącznie apetytem, stwierdziła samokrytycznie. Co prawda pani od wychowania obywatelskiego uważa, że mam charakter, tyle tylko, że zły. Przesada, mruknęłam niechętnie. Ona twierdzi, że my wszyscy mamy wyjątkowo złe charaktery. Całe nasze pokolenie, czyli przyszłość narodu. Nadzwyczajni to my nie jesteśmy, zgoda, ale przecież nie tacy znowu podli. A ona mówi, że zachowujemy się jak urodzeni w niedzielę. Co to znaczy? Spytałam. Agata kichnęła. Wytarła nos i jedną łzę, którą katar wycisnął jej z oka. To znaczy, że jesteśmy leniwi, wygodni, że chcemy całą robotę zwalać na innych, a sami nic nie robić. To podobno jest charakterystyczne dla ludzi urodzonych w niedzielę. Pytałam mamy. My z Jaśkiem urodziliśmy się w piątek. Ja wiem, że pani od wychowania obywatelskiego użyła przenośni, ale zrozum, że ja się nie czuję urodzona w niedzielę. Nie mam specjalnie wygórowanego pojęcia o sobie, ale przecież się staram. Słyszałaś chyba, że powiedziałam to wielkimi literami? Słyszałam. Więc jeżeli się staram, to znaczy nie jest ze mną tak źle. U nas w klasie bardzo dużo osób stara się wyrosnąć na porządnych ludzi, ale czasami to właśnie tamci nam przeszkadzają. Jacy tamci? Dorośli. Chyba wiesz, skąd mi się wziął ten katar? Nie wiem. Z pracy społecznej. Sprzątaliśmy boisko. W rogu, tuż przy placu do siatkówki, była wielka kupa piachu. Wiecznie nam się ten piach nasypywał do tenisówek. Kurzyło się w czasie upału, więc pomyśleliśmy, że można wreszcie uprzątnąć to wszystko. Pani od wychowania obywatelskiego, która była odpowiedzialna za wszystkie prace społeczne podejmowane z inicjatywy naszej klasy, powiedziała, że to nawet dobry pomysł i żebyśmy się wzięli do roboty. Całe jedno popołudnie nasza klasa latała z wiadrami pełnymi piachu. Od boiska do tego domu, który stawiają naprzeciwko naszej szkoły.
Przenieśliśmy piach na teren budowy, bo tam był potrzebny. Spociliśmy się, złachali, ja dostałam kataru, a Marcinkiewicz nawet wylądował w szpitalu, ale nie wiadomo z jakiego powodu. Niektórzy mówią, że ma świnkę. A Ryśkę to następnego dnia tak bolały plecy, że się w ogóle wyprostować nie mogła, ale wszystko byłoby świetnie, gdybyśmy wczoraj nie zobaczyli, że cały nasz piach wrócił na boisko. Ci z C przytaszczyli go z powrotem. Także w ramach prac społecznych oczywiście, bo okazało się, że piach był potrzebny. Pan od WF-u powiedział, że będzie się budować skocznie do trenowania skoków w dal. W ten sposób i nasza klasa, i C wykonały po jednej pracy społecznej, ale gdzie tu jest sens, pytam. Dlaczego pani od wychowania nie uzgodniła wszystkiego z panem od WF-u, tylko napuściła nas na ten piach? Pewnie zapomniała. Zapomniała, no dobra jesteś. Każdemu się może zdarzyć, Agato, nie bądź już taka twarda dla tej pani od wychowania. Każdemu może się zdarzyć, powinnaś to zrozumieć. To niech chociaż nie mówi, żeśmy się urodzili w niedzielę. Co z tego, że ona urodziła się w poniedziałek czy w czwartek, tak samo się zagapia jak my i teraz to ona już z nami przegrała. Na amen. Żadna siła nas nie zmusi do podjęcia pracy społecznej. Żadna. Wyjęłam z szufladki cukierki i rzuciłam Agacie krówkę. Nie zatkasz mnie, odparła, żadną krówką. I mowę tronową też możesz sobie darować. Palca do niczego nie przyłożę. Będę sobie urodzona w niedzielę i cześć. Głupia jesteś, powiedziałam, i nic nie rozumiesz. Możliwe, taka już umrę. Głupia i niczego nie rozumiejąca. Na pewno, zgodziłam się ochoczo. Jeżeli dalej będziesz myliła adres. Jaki adres? Dla kogo pracujecie społecznie? Dla pani od wychowania obywatelskiego? Ale ona nami kieruje. Jest tylko pośrednikiem. Być może złym pośrednikiem, przyznałam, ale to nie powinno wam przesłaniać prawdziwego adresata. Agata wzruszyła ramionami. W milczeniu żuła swoją krówkę. Od czasu do czasu pocierała chusteczką zaczerwieniony nos, biedna ofiara pracy społecznej. Ona też nosiła piasek, powiedziała nagle Agata. Ta nasza pani od wychowania. Mówię ci, jak wyglądała. Parsknęła. W spodniach była, a siedzenie ma przecież jak ten fotel. Karykatura. Aga! Krzyknęłam. Ta złośliwość nie była podobna do Agaty. Nie cierpię jej i nie myśl sobie, że tylko z powodu głupiego piachu mam jeszcze inne. Jakie? Przez chwilę Agata patrzyła na zielone liście, które wystrzeliły wczoraj z pączków kasztanowca. Nie powiem ci, odparła wreszcie. Nawet mnie nie proś. Nie miałam zamiaru prosić. Świetnie wiem, że ma się czasami własne sprawy, o których nie sposób mówić głośno. Ja też mam takie, ale szczerze mówiąc nie są to dobre sprawy. O dobrych człowiek mówi, zwłaszcza o takich, które stawiają go w korzystnym świetle. Każdy z nas jest trochę aktorem. Może to mija z wiekiem, a może i nie. Nawet dorośli chyba starają się również o to korzystne oświetlenie.
Pewnie powody, dla których nie cierpisz pani od wychowania, są nieistotne i dlatego nie chcesz o nich mówić, powiedziałam. Może, przyznała Agata niechętnie. I właśnie wtedy trzasnęły drzwi wejściowe i do domu wpadł Jasiek. Zapomniałem drugiego śniadania, krzyknął z kuchni. Agawa, historyca chciała cię pytać. A poza tym coś się działo? Pani od wychowania przesyła ci pozdrowienia. Jasiek wsunął głowę do naszego pokoju. Powiedziała, że jest jej przykro, bo na pewno zaziębiłaś się przy noszeniu piasku. Była w szpitalu u Marcinkiewicza, to jest równa babka, wiecie? Najrówniejsza nauczycielka w naszej budzie. Zaniosła mu 4 pomarańcze. Ględzion był tam akurat i widział. Spojrzałam na Agatę. No była wściekła. Skończ tę mowę, warknęła. Dlaczego? 4 pomarańcze. Tanio się sprzedajecie. Wcale się nie sprzedajemy. Jak to nie? Wczoraj wszyscy byli przeciwko niej, a dzisiaj za 4 pomarańcze śpiewacie inaczej. Nie za pomarańcze. Jasiek wyjął z foliowej torebki kanapkę z serem i mówił teraz z pełnymi ustami. Merwie przyszła na lekcję, zaraz przeprowadziła samokrytykę. Najłatwiej, mruknęła Agata. Najtrudniej, zawołał z głębokim przekonaniem Jasiek. Schował do kieszeni torebkę z kanapkami. Spływam. Zaraz będzie dzwonek na lekcję. Powiedzcie mamie, że ja dzisiaj później wracam, bo mam się widzieć z tym gościem z telewizji. Słyszysz go? Roześmiałam się. Hanuszkiewicz. Żeby, odparła Agata. Jestem pewna, że dostanie czkawki w połowie wypowiedzi. Jasiek już nas nie słyszał. Dudniły na schodach jego szybkie kroki, potem na dole huknęły drzwi. Chryste, jaki on jest głupi! Jęknęła Agata nabożnie. Że też takiego głupiego chłopaka chcą pokazywać w telewizji. I na pewno będą o nim dobrze mówili, jakby było o kim. W co on się ubierze? Zainteresowała się nagle. Chyba w białą koszulę, krawat też weźmie. Mamie powiedział, że włoży sweter. Przecież jego sweter jest pocerowany na łokciach, oburzyła się Agata. Łokci nie musi wsadzać do kamery, może je schować. Mnie się zdaje, że ma rację. W swetrze będzie wyglądał najlepiej. Ale przecież on w nim wygląda jak dziki. Mama mu pozwoliła? Mama uważa, że powinien iść w taty koszulce polo. Zastanowiła się Agata. Wątpię, czy tata mu pożyczy. Myślę, że pożyczy. Tata jest bardzo przejęty występem Jaśka w telewizji. Wyobrażam sobie, co się będzie działo w klasie, roześmiała się Agata. Wszyscy będą tkwili przy telewizorach, żeby przypadkiem Jaśka nie przegapić. Oby tylko nie było usterek w programie. Pamiętasz, jak wuj Tomek? Pamiętałam, jak wuj Tomek opowiadał o funkcjonalnym urządzeniu mieszkań typu M2. W telekinie mieli pokazać odpowiednie propozycje. Coś im się jednak pokręciło i poszedł film o nowoczesnych oborach. Tego dnia wuj Tomek był z pewnością najpopularniejszym architektem wnętrz w całym kraju.
Czuję, że Jasiek z czymś się wygłupi przed tą kamerą i ośmieszy całą rodzinę, powiedziała Agata złowróżbnie. Sama słyszałam wczoraj, jak Heniek Królik proponował mu zakład o 200 złotych. Rozumiesz, jaka to kupa forsy? Co Jasiek ma zrobić za te pieniądze? Zapytałam i prawdę mówiąc ogarnął mnie niepokój. Mój brat uwielbia zakłady. Heniek powiedział, że za te 200 Jasiek musi pokazać mu język. No to niech mu pokaże, o co chodzi. Agata popatrzyła na mnie z politowaniem. Oszalała się ba. On ma mu ten język pokazać w telewizji przed kamerą. Poczułam, że włosy stają mi dęba na głowie. I co Jasiek na to? Zapytałam z przerażeniem. Powiedział, że się zastanowi. Cena jest przyzwoita, stwierdził. Pomyślę. Zwariował chyba. Zawsze był zwariowany, zawołała Agata. I zobaczysz, że on się da złapać Heńkowi na te 200. Jest piekielnie łasy na forsę. Nie zrobi tego, zaprzeczyłam gwałtownie. Nie zrobi tego, chociażby ze względu na rodziców. Pogadam z nim jeszcze, ale on tego nie zrobi, przekonasz się. Już ty lepiej z nim nie rozmawiaj. Nie wiesz, jaki on jest? Jak mu się będzie mówić, żeby tego nie robił, to już na pewno na złość nam wszystkim pokaże ten swój obrzydliwy ozór. Zawsze robi na odwrót, niż mu się radzi. Błagam cię, już ty się w to nie wtrącaj. Zrobiło mi się gorąco. Agata milczała przez chwilę, w końcu zapytała żałośnie. Czy Jaśka wyleją ze szkoły, jeśli to zrobi? On tego nie zrobi, odparłam z udanym przekonaniem, żeby tylko pocieszyć jakoś zatroskaną Agatę. Wiedziałam jednak, że Jaśka stać na takie coś wobec Heńka Królika. Zwłaszcza jeśli ten wyasygnuje mu za to 200 złotych. Chociaż Jasiek ma pewne cechy Romea i chociaż przyszedł na świat w piątek, teoretycznie pod wieloma względami pasuje do ludzi urodzonych w niedzielę. Bez cienia skrupułów bierze od mamy pieniądze za mycie okien, chociaż cała rodzina potępia go za to. Pani Kapuścińskiej mama płaci, tłumaczy się Jasiek. Ja biorę o wiele mniej. Tak więc mama zarabia na tym interesie. Powinniście być zadowoleni, że tyle forsy zostaje w domu. Nie rozumiem, o co te pretensje. Mógłbyś robić to za dziękuję, a nie za pieniądze, krzyczy Agata. To powinien być twój psi obowiązek, byś się wstydził. Byś się wstydził, byś się wstydził, przedrzeźnia ją Jasiek. Wcale się nie wstydzę, po prostu lekką ręką daję mamie pieniądze i w ten sposób dokładam się do utrzymania rodziny, a ty co? Pyta zaczepnie. Dołożyłaś się kiedy? Ja akurat pomagam za darmo. Akurat. Do twojej pomocy to mama jeszcze dokłada. Zdaje się, że już zapomniałaś, ile mama zapłaciła pani Kapuścińskiej za umycie podłogi po twoim pastowaniu, kiedy to zachciało ci się 4 pudełka pasty wcisnąć w 30 metrów kwadratowych parkietu. I ty jeszcze masz odwagę wypominać mi jakieś marne pieniądze. Tak więc wydaje się rzeczą wysoce prawdopodobną, że Jasiek pokaże Heńkowi Królikowi język, korzystając z tego wspaniałego środka przekazu, jakim jest telewizja. Moje obawy okazały się słuszne.
Po południu Agata, przepisując notatki z zeszytów Jaśka, znalazła kartkę, z którą natychmiast przyleciała do mnie. Samo dno! Zawołała. Masz, czytaj i powiedz, czy jest teraz jakaś siła, która mogłaby go od tego powstrzymać? Przeczytałam. Umowa. My niżej podpisani zawieramy następującą umowę. 1. Jeżeli obywatel Jan Maciejewski zdecyduje się na pokazanie języka obywatelowi Henrykowi Królikowi w czasie swego występu w programie telewizyjnym, obywatel Henryk Królik zobowiązuje się wypłacić mu w żywej gotówce 200 złotych, słownie złotych 200. 2. Jeżeli obywatel Jan Maciejewski nie pokaże obywatelowi Henrykowi Królikowi wyżej wymienionego języka, zmuszony będzie do wypłacenia obywatelowi Henrykowi Królikowi sumy 200 złotych, słownie złotych 200 w ciągu 3 dni. 3. Jeżeli z przyczyn technicznych obraz telewizyjny ulegnie zniekształceniu i obywatel Jan Maciejewski nie będzie miał możliwości wywiązania się z niniejszej umowy, zostanie ona rozwiązana. Podpisy: Jan Maciejewski, Henryk Królik, świadkowie Andrzej Ględzion, Franciszek Zebrzydowski. Zawołaj Jaśka, powiedziałam. Myślisz, że go przekonasz? Zwątpiła Agata. Nie przekonasz go, siostro. Zawołaj Jaśka, powtórzyłam. Prędzej mu obetnę język, niż pozwolę na to, żeby go wywalał w telewizji. Jasiek wszedł do mojego pokoju z promiennym uśmiechem. Chciałaś coś ode mnie? Zapytał miękko. Tak, siadaj. Usiadł. Wyjęłam spod poduszki dowód rzeczowy. Jeżeli zrobisz coś podobnego, Jasiek, to ja ci tego nigdy w życiu nie daruję. Powiedz, błagam cię, powiedz, że to tylko żarty. Uśmiechnął się. Żadne żarty. Co ty myślisz, że ja mu nie pokażę języka? Dlaczego? Dla mnie to pestka. Jasiek, chyba by ci ten język przez usta nie przeszedł. Przejdzie mi, przejdzie, odparł z przekonaniem. Mało to razy pokazywałem Heńkowi język i to za darmo. Ale przecież nie w telewizji. Przecież to wszyscy będą oglądać. I mama, i tata, i cała rodzina, i znajomi, i wszyscy ze szkoły. Stęknął Jasiek pogardliwie. A co mi tam? Słuchaj, zaczęłam łagodnie. Pomyśl, jak nam wszystkim będzie strasznie wstyd. A ten Heniek, przecież on się zwyczajnie bawi twoim kosztem. Jak to moim kosztem? Oburzył się Jasiek. Przecież on mi za to płaci. Ciężkie pieniądze płaci. Jakie znowu ciężkie pieniądze? No 200. Jasiek, zaczęłam znowu. Ty nie możesz tego zrobić i ty tego nie zrobisz, prawda? Ja to zrobię, stara, spokojna głowa, zapewnił, jak gdyby mi właśnie na tym zapewnieniu zależało.
Złożyłam ręce jak do modlitwy. Błagam cię, jęknęłam, błagam cię. Cholernie mi przykro, ale muszę ci odmówić, odparł Jasiek. I nagle przyszedł mi do głowy pomysł, jak mi się wydało, genialny. Przypomniałam sobie moją książeczkę PKO. Przekupię Jaśka. Dam ci 500, powiedziałam. 5, kapujesz? 5. Chciałam, żeby pojął, jaka to zawrotna suma. 5? Zdziwił się. Tak ci zależy na tym moim języku? Na tym, żebyś go nie pokazywał, skonkretyzowałam. 2 dasz Heńkowi, a 3 będziesz miał dla siebie. Chciwość odebrała mu mowę. Milczał przez chwilę i patrzył na mnie spode łba. Honor mi nie pozwala, zakomunikował wreszcie. Królik powie, że stchórzyłem. Nie, siostro, dziękuję. Ja doceniam, powiedział dworsko, twoją wspaniałomyślność. Ale niestety, jeżeli to zrobisz, nie odezwę się do ciebie nigdy w życiu. Ani słowem, zagroziłam. Wybieraj teraz. Albo ja, albo ten twój cały honor. Honor oczywiście, zawołał Jasiek. Zawsze mi wszyscy do głowy kładli, że honor jest najważniejszy. Ile tata sobie języka nastrzępił, mama ile mi do głowy napakowała, a teraz jak przychodzi chwila próby, to ja mam zrejterować? Honoru to ty dopiero wtedy nie będziesz miał, kiedy ten swój obrzydliwy język wywalisz, krzyknęłam niczym Agata. Za 200 złotych zrobisz z siebie durnia. Rzeczywiście honorowa sprawa. Zmarkotniał, aż wymyślił. To może wy nie oglądajcie tego programu, co? Będziemy oglądać, odparłam stanowczo. I ja będę oglądać zupełnie spokojnie. Wiem, że nie pokażesz języka królikowi. Wstał i spojrzał na mnie z bezdennym smutkiem. Pokażę, siostro, powiedział przepraszająco. Nie mogę zawieść swoich kibiców, zrozum. Odwrócił się. Szedł w stronę drzwi i wtedy zadałam mu cios w plecy. Ciekawe, powiedziałam. Co na to powie Klaudia? Widocznie trafiłam, bo pochylił się nagle. Ona ma poczucie humoru, odparł niepewnie. Ja też mam, przypomniałam mu, ale mam również poczucie osobistej godności, której tobie zabrakło. Życzę ci, żeby Klaudia nie była do mnie podobna. Postanowiłyśmy z Agatą, że nie opowiemy rodzicom o całej tej historii. Jeżeli Jasiek pokaże język królikowi, postaramy się wmówić w nich, że widocznie oblizał się ze zdenerwowania. Cały następny poranek upłynął nam na rozmyślaniach. Agata była jeszcze bardziej spuchnięta niż poprzedniego dnia, a mnie też wszystko bolało bardziej niż zwykle. Na obiad przyszedł wuj Tomek, na szczęście sam bez Lilki. Łaska niebios, odetchnęła Agata. Gdyby Lilka zobaczyła to wszystko, pomyślałaby, że jesteśmy rodziną psychopatów. Z małżeństwa byłyby nici. Słyszałam, jak rodzice wyprawiali Jaśka z domu. Pokornie dał się ubrać w taty polo, do którego mama przyszyła niebieską szkolną tarczę. Pokornie zniósł wszystkie uwagi wuja Tomka. Pamiętaj o tym, co ci wujek mówił, nalegała mama, bo pomijając oborę wujek wypadł przed kamerą bardzo dobrze.
Mógł wypaść dobrze, myślałam sceptycznie, bo nie miał w kieszeni umowy z Heńkiem Królikiem. Jasiek właściwie nie pożegnał się ze mną, uchylił tylko drzwi i mruknął pod nosem jakieś no to cześć, którego mogłam się raczej domyślić niż usłyszeć. A potem wszyscy przyszli do mojego pokoju i tata włączył telewizor. Obejrzeliśmy film rysunkowy, reklamę kawy Marago, usłyszeliśmy piosenkę z ostatniego festiwalu w Sopocie, aż wreszcie nadeszła decydująca chwila. Na ekranie ukazał się redaktor działu sportowego, Mrozik, i zapowiedział, że za chwilę przedstawi nam juniorów z klubu Wars, najlepszych spośród najlepszych, sam można powiedzieć kwiat sportowej młodzieży. Sam można powiedzieć kwiat sportowej młodzieży siedział przy stole i miał bardzo niewyraźne miny. Juniora Janka Maciejewskiego redaktor Mrozik nie potrzebował nam przedstawiać. Dostrzegliśmy go natychmiast. Siedział obok redaktora i uśmiechał się głupawo. Jaki fotogeniczny! Ucieszyła się mama. Prawda, że jest fotogeniczny? Tata chrząknął z zadowoleniem. Owszem, dosyć, powiedział oszczędnie. Mówiłem mu przecież, żeby patrzył w kamerę, a on gdzie się gapi, zdenerwował się wuj Tomek. I jak się mile uśmiecha, zachwycała się mama, wpatrzona w barani uśmiech mojego brata. Denny, zawołała Agata. Dlaczego tak mówisz, Agatko? Oburzyła się mama. Nie powinnaś tak mówić doprawdy. Patrzyłam na Jaśka i wyobrażałam sobie, jak w sąsiednim domu Henio, Królik i kibice zamierają w oczekiwaniu. Pomału i ja zamarłam, bo oto nagle Jasiek zaczął nerwowo wiercić się na krześle i przysłaniać usta ręką. Wiedziałam, że przez cały czas myśli o swoim języku i o tym, w której chwili będzie go mógł najlepiej wyeksponować. Kątem oka dostrzegłam, że Agata zasłoniła oczy chusteczką, najwyraźniej doszczętnie wykończona nerwowa. Wywali go, szepnęła mi do ucha. Przekonasz się, że go wywali. Obawiam się, że masz rację, odparłam równie cicho. Redaktor Mrozik rozmawiał teraz z młodocianym sprinterem, który nazywał się Kazimierz Wtorek. Jasiek położył obydwie ręce na stole i odważnie spojrzał w kamerę. Ponieważ siedział obok Wtorka, widać go było bardzo dokładnie. Przestałam oddychać i miałam rację, bo Jasiek otworzył usta lekko, co prawda, ale przecież wiedziałam, po co je otwiera. Za chwilę między jego wargami ukazał się czubek języka. Ale widocznie Jasiek uznał, że jeszcze nie nadeszła odpowiednia chwila, bo tylko oblizał się nieznacznie. Biedactwo! Wzruszyła się mama. Zaschło mu w gardle ze zdenerwowania. Mnie też zaschło w gardle. Czułam, że Agacie również. Może tylko jednemu jedynemu Heńkowi Królikowi nie, bo przypuszczam, że nawet Ględzionowi i Zebrzydowskiemu musiało zaschnąć. Redaktor Mrozik zajął się dziewczyną uczesaną w kucyki, a Jasiek znowu otworzył usta. Boże! Jęknęła Agata.
Nie denerwuj się, Agatko, uspokoiła ją mama. Zobaczysz, że on nam się pokaże od najlepszej strony. Jasiek przygryzł zębami dolną wargę, jakby w obawie, że ten jęzor sam mu wyleci z ust w najmniej odpowiednim momencie. Dziewczyna z kucykami nie mogła powiedzieć prawidłowo słowa kalkulować. Ciągle mówiła karkulować, karkurować. Wreszcie machnęła ręką, uśmiechnęła się bezradnie i pojechała dalej. Okazało się, że ona w żaden sposób nie może sobie wykalkulować, jak najlepiej wychodzi się z bloków startowych. Wreszcie redaktor Mrozik spojrzał na Jaśka. A teraz przedstawiam Państwu Janka Maciejewskiego. Jasiek poruszył głową jak gęś łykająca kluski. To miał być ukłon. Podobno w szkole koledzy nazywają ciebie bambusem, czy to prawda? Prawda, przyznał Jasiek. Może nam opowiesz, skąd się wzięło to przezwisko? Bambus to jest roślina z rodziny traw, powiedział Jasiek płynnie. Rośnie w tropikalnej i subtropikalnej Azji. Charakteryzuje się tym, że jego młode pędy rosną szalenie szybko, do 1 metra na dobę. Haha, roześmiał się redaktor Mrozik radośnie. I tu tkwi cała tajemnica. Zwrócił się w stronę kamery i wyjaśnił nam. Janek, proszę państwa, ma obecnie 1,88 m wzrostu. Dodał mu trochę, zawołała Agata. I w ogóle zawracanie głowy. Gdyby Jasiek rósł w głębi subtropikalnej Azji w tempie 1 metra na dobę, to po 15 latach miałby zaraz 365 razy 15 to jest 3650 plus 1825 to jest razem... No tak, to prawie 5,5 kilometra. Cicho bądź, Agatko, nie słyszę, co on mówi, zdenerwowała się mama. Jak godzisz trening z nauką? Zapytał nietaktownie redaktor Mrozik. Zająknął się Jasiek. No jakoś muszę. Zdaję sobie sprawę z tego, że powinienem lepiej, ale... Spojrzał w kamerę i przekazał uroczy uśmiech ciału pedagogicznemu, które niewątpliwie czyhało przy telewizorach na jego odpowiedź. Ale się staram. Za to, ożywił się nagle, moja siostra bliźniaczka jest pierwszą uczennicą w naszej klasie. Idiota! Wrzasnęła Agata. Jeszcze się będzie legitymował moimi piątkami. Niech lepiej o swoich dwójkach opowiada. A, to pięknie, ucieszył się redaktor Mrozik sukcesami Agaty. Gratulujemy ci, Agato, powiedział Jasiek. Agato, powtórzył redaktor Mrozik i uśmiechnął się, demonstrując telewidzom swoje fenomenalne uzębienie. Och, jaki on przystojny, zawołała moja siostra, patrząc na redaktora Mrozika wzrokiem pełnym nagłego uwielbienia. Prawda? Ucieszyła się mama. I bardzo mu do twarzy w tej tatusia koszulce.
Redaktor przedstawił nam teraz młodocianego trójskoczka, godnego następcę Józefa Szmydta. Jasiek poprawił się na krześle. Miał już z głowy swoją oficjalną wypowiedź i mógł spokojnie zająć się wypowiedzią prywatną skierowaną do Heńka Królika. I właśnie w tej samej chwili, kiedy błysnęły mu w oczach diabelskie ogniki, świadczące o tym, że już sobie wykalkulował wyjście z bloków startowych, ta dziewczyna z kucykami pociągnęła go za rękaw. Spojrzał na nią, a ona, patrząc przed siebie, nie na Jaśka, pokręciła przecząco głową. Wtedy zmarkotniał i opuścił wzrok. Dlaczego ona go zaczepia? Zdenerwowała się mama. Doprawdy, jakie te dziewczęta są natrętne. Kto to właściwie jest? Zapytałam. Czy ktoś z was usłyszał jej nazwisko? Okazało się, że nikt nie usłyszał. Agata nachyliła się do mojego ucha i wyjaśniła niechętnie, jakby z wahaniem. Ja ją znam. To Klaudia, córka naszej pani od wychowania obywatelskiego. Jedyną piątkę, którą Jasiek może się poszczycić, zawdzięczamy jego sympatii dla Klaudii, a nie dla przedmiotu. On się tego obywatela naprawdę uczy, ale tylko z obawy przed kompromitacją. Znowu zabrzmiała w głosie Agaty nutka złośliwości, tak do niej niepodobna. No cóż, Jasiek nie pokazał języka Heńkowi Królikowi. Przegrał zakład, ale zrobił to dla Klaudii, nie dla nas. Rozumiałam rozżalenie Agaty. Rozumiałam nawet to, że zamiast wdzięczności dla właścicielki zabawnych kucyków poczuła do niej niechęć. Nawet ja pomyślałam sobie przecież mściwie, że jeśli tak, to nie dam Jaśkowi tych pieniędzy na zapłacenie długu. Niech się teraz martwi sam, jeżeli zrobił dla Klaudii to, czego nie chciał zrobić dla naszej rodziny. Potem wszyscy przeszli do drugiego pokoju, gdzie mama podała kolację. Zostałam więc sama i jedząc chleb z białym serem, zaczęłam zastanawiać się raz jeszcze nad Jaśkiem. Zaledwie od kilku dni obserwuję uważnie swój dom, trochę jak gdyby z boku i gubię się. Nie wiem, jaki kto jest, do czego zmierza, na przykład Jasiek. Raz potrafi mnie chwycić za serce tak, że jestem gotowa darować mu wszystkie jego wady, to znów rozwścieczyć do tego stopnia, że zapominam o jego zaletach. Jeżeli to właśnie nazywa się siostrzanym uczuciem, doprawdy jest to uczucie bardzo skomplikowane. Pomyślcie tylko, czy powinien mieć piątkę z wychowania obywatelskiego chłopak, który za marne 200 godzi się na pokazanie języka milionom telewidzów? Chłopak, który twierdzi, że nie stać go na luksus udziału w pracy społecznej. Jak mamę kocham, taki chłopak powinien mieć lufę i to lufę na szynach.